W wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na pierwszą dziś prognozę pogody. Zuzanna Wirtek-Lewandowska, dzień dobry.
Dzień dobry.
No i na początek oczywiście zaglądamy gdzieżby indziej, jak nie do polskiej stolicy zimy, czyli do Tatr i Zakopanego, bo mamy zimę generalnie na południu Polski.
Tak, zim, zima jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa. Tak jak widać za moimi plecami, Zakopane w białym puchu. I właśnie głównie na południu Polski te opady śniegu się pojawiają o poranku miejscami, ale nie tylko w Polsce dzisiaj opady, nie tylko w południowej Polsce dzisiaj opady, bo opady deszczu na Pomorzu Zachodnim, Środkowym, w Trójmieście.
Reszta ma też zimno, bo są przymrozki nocą i rano.
Też jest, tak, jest zimno. Tak, minus siedem stopni nawet w tym momencie w Suwałkach, w Białymstoku, e, także w okolicach ziemi łódzkiej jest chłodny poranek, przymrozki w całej Polsce. Ja jadąc do pracy musiałam skrobać szyby w samochodach, więc naprawdę zima jeszcze nie powiedziała ostatniego słowa, ale małymi krokami będziemy zbliżać się w kierunku wiosny. Natomiast jeszcze dzisiaj zima da o sobie znać. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy na mapy. W ciągu najbliższej doby coraz większy wpływ na pogodę w Polsce będzie miał układ niskiego ciśnienia, który na północne krańce Polski ześle nam chmury oraz opady deszczu. Natomiast w Warszawie czeka nas dzisiaj pogodna, słoneczna aura na termometrach do dziewięciu stopni. Ale w centralnej części Starego Kontynentu dominować będą chmury. Parasole przydadzą się także na Półwyspie Iberyjskim. Najcieplejszymi europejskimi stolicami będą dzisiaj Ateny oraz Ankara, dwadzieścia pięć stopni. Najchłodniej w Helsinkach jeden stopień. Sprawdzamy, jaka w tym momencie jest pogoda o poranku. I w wielu miastach dominuje słońce i bezchmurne niebo. Natomiast mogą pojawiać się marznące mgły osadzające szadź w okolicach Niziny Szczecińskiej, ale także na Pomorzu Środkowym, w Lublinie i w Kielcach. Chłodny poranek, minus sześć stopni na Kujawach, minus siedem na Suwalszczyźnie, w Białymstoku oraz na ziemi łódzkiej, minus cztery stopnie w Warszawie. Na drogach jest bardzo ślisko, już teraz apelujemy o ostrożność. W drugiej części dnia y, zachmurzenie duże na Pomorzu Zachodnim, Środkowym, w okolicach Zatoki Gdańskiej, na Kujawach, ale także na Warmii, Mazurach i na Suwalszczyźnie. Tu będą pojawiały się opady deszczu, a opady deszczu ze śniegiem na Podhalu, tu też najchłodniej, dwa stopnie w tym najcieplejszym momencie dnia. Najcieplej dzisiaj będzie w Warszawie i na krańcach zachodnich oraz w Wielkopolsce do dziewięciu stopni, wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie tysiąc trzy hektopaskale. Warunki na drogach już teraz o poranku są trudne w całej Polsce, a w drugiej części dnia w strefie opadów na drogach nadal może być ślisko. Warunki biometeo niekorzystne na północy, na pozostałym obszarze będą korzystnie wpływać na nasze samopoczucie. I jeszcze raport smogowy. A więcej o pogodzie aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję i do zobaczenia.